Cześć!
Cześć! Witamy Was na kanale Psio Mania i dzisiaj będziemy kąpały Śnieżynkę.
Tak, mamy tutaj już do miski e, wlaną wodę i trochę szamp- szamponu e, dla dzieci Bambi. Dobrze.
No to zaczynamy ją myć. Wkładamy ją do wody. Nie wiem, jaka będzie jej reakcja.
Pierwszy to jest tej kompanii?
No.
Pierwsze?
No, kiedyś ją tylko delikatnie zmoczyłam we wodzie. Dobra, to my ją zmoczymy i zaraz do Was wrócimy. Dobra, ona jest już zmoczona, jak widzicie, ona chce wyskoczyć.
Tak.
To ja ją będę trzymała.
Dobra, niech, niech tak jest tu. Jak wyskoczy na mnie, nic się nie stanie.
Będziesz cała mokra.
To nic. Zobaczcie, ile ona ma włosów. One nie są jeszcze dobrze zmoczone nawet.
My za chwilę będziemy nakładały szampon.
Dobrze. Teraz dajemy trochę szamponu.
O, trochę za dużo.
No.
A to nie.
Będzie żółta. <laughs>
Żółty królik.
Zobaczcie, żółta po prostu. <laughs> Będzie blondi.
Królik blondi.
Dobra.
Wszystko mokre.
Jeny, jesteś cała mokra.
Kit ze mną, gorzej z dywanem. Jak będziecie myli swojego królika, to lepiej w łazience.
Dobra, weź ten. Tak, weź.
To ja ją będę misia trzymała.
Pauza, pauza.
My jej przykryłyśmy oczy, bo biedna, chuda, chudzinka.
I taki jak szczur po prostu.
No.
Dobra, ale weź trochę do tyłu tam. Okej, my ją jeszcze, ja ją jeszcze tutaj szoruję.
Zobaczcie na jej mordkę.
I będziemy ją spłukiwały zaraz. Dobra, Judyta, wytrzyj już sobie rączkę, co?
O!
Trzymam.
Też trzymam.
<laughs> Jestem mokra.
Ja też, gorzej jest z moim gipsem.
No, dobrze, że
Jak widzicie, ona się położyła ładnie.
sama, sama z siebie się położyła. Trochę przestraszona.
Trochę. Cała się biedna trzęsie.
No dobrze. Trochę bardzo.
A jej futro normalnie w dotyku jest jak wata. Ło. Myślę, jak ona będzie szalała, to ją weźmie do góry.
Mhm.
Zobaczcie. Tu pełno wody można wyrżnąć z jej sierści. Z tego by był fajny sweterek.
Zobaczcie, pełno wody z niej cieknie. Dobra, dobra.
Ło! Do góry.
Zobacz, ona ma tutaj pełno jeszcze tego szamponu.
Dobra, to to już chyba będzie koniec jej mycia. Teraz zaczniemy się na, za suszenie.
No. Tak.
Żeby ty ją trzymaj tak.
Zobaczcie. Jak szczurek taki.
Zobaczcie, jak ona leży. Tak przestraszona.
I...
Ona zawsze tak niby leży, ale teraz jak ona...
Dobrze. Weź ten ręcznik rozłóż. O.
U?
Nie, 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 nie. Tofik jakoś jest grzeczniejszy. Jak jest myty.
No. Bo Tofik to jednak się boi chodzić.
Nie, on teraz, wiesz, jak on dużo chodzi teraz?
Dobra, to my do was wrócimy, jak trochę się opanuje. Zobaczcie.
Zobaczcie, jaką mam dzićkę. Zobaczcie. Tutaj ma skórę. Terko jej. Normalnie jak wata. Tutaj ma uszka. O, teraz wygląda jak zając, a nie jak królik. A tak to jak szczurek. Okej. Moja cićka. Dobra, my do Was wracamy, jak ją trochę osuszymy. Nie. Dobra, teraz y, będziemy ją płukały.
Jeszcze raz płukały.
Ja nalałam ciepłej wody. Y, nowej ciepłej wody po prostu. Nie dodajemy już szamponu.
Zobaczcie, jak ona ma tu fioletową skórkę.
Jak się trzęsie.
No.
Dobrze.
Dobra.
Teraz uważaj, żeby nie wyskoczyła. Zobaczcie na jej mordkę. A jakie wypukłe oczka teraz ma.
No. Położymy się.
Dobrze, położyła się. A jakie łapki. O!
No to już jest swoja taka.
No.
Bardziej.
Zobaczcie, jak z niej kapie. Tips. Dobrze. My do Was wracamy, jak skończymy ją płukać.